Cześć widzowie! W ostatnim odcinku pokazywałem wam, jak znaleźć pradawne szczątki. Wszystkie już wykopałem. I teraz wam pokażę, jak zrobić nederytowy kilof bądź mieczyk. To potrzebujemy te mm, pradawne szczątki. Stół kowalski. Potrzebujemy y, piec. Piec może być hutniczy. Chyba hutniczy sobie weźmiemy, będzie szybciej. Weźmiemy lawę, bo lawa się bardzo długo w piecyku przepala, więc plus. Mm, jeszcze tam trzeba było złoto. Złoto. Ja wam zaraz powiem czemu. Fajne, fajne. I stół rzemieślniczy. Stół bądź crafting table, jak ktoś ma angielską. I stół kowalski. I teraz w piecyku dajemy, może być węgiel, może być drewno. O, widzicie, jak szybko tu strzałka zamienia się w fragmenty nederytu. To sobie poczekamy. Może znajdziemy przy okazji kolejne. Ja tu w tym odcinku zrobię mieczyk na przykład. Dam, że kilof i siekierkę. Nie. Diaksowe. Dobra, to kilofem kopnę. Hello. Dobra, to weźmy sobie to T N T. Okej, teraz zapalniczkę. Oj, nie, nie widać. No. O, widzicie? No to sobie kopiemy. I, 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 buch. Dobra. I, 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 buch. Dobra. To się kopie długo, ale się nie przejmujcie. Yy, gdzie jest ten nasz piecyk? Yo. Dobra, to nieważne, sobie weźmiemy te fragmenty netheritu.
Dobra, to nam się zrobią te fragmenty nederytów. Fragmenty nederytów, takie jak już tu mamy. I ten jeden wyrzucimy. No i teraz dajemy crafting table, stół rzemieślniczy. I sztab-, sztabkami złota robimy na przykład tak i tak. No mamy sztabkę, ale też może być na przykład tak i tak. To byle jakie ustawienie, na przykład tak, tu, tak, tu. Byle jak chcecie. To ja sobie zrobię już szesnaście. Teraz dajemy stół kowalski. I teraz dajemy wybraną przez ciebie rzecz. I ulepszamy. A co robią te nederytowe? Patrzcie, siedem obrażeń przy ataku. Pisze mi. osiem. I teraz osiem. Tak samo siekierka miała sześć, kilof miał pięć. I też się szybciej kopie chyba. No, to by było już na tyle z tego odcinka. Żegnam się z wami. Cześć, pa pa.